Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Zielona Polska dwa tysiące dwanaście. Dziś proszę o szczególną uwagę rodziców, bo opowiemy o zdrowych i ekologicznych produktach dla dzieci. Już od przedszkola nasze dzieci uwodzone są przez producentów tak zwanych fast foodów, czyli produktów pełnych tłuszczu, węglowodanów, soli i niepotrzebnej chemii. Ale nasze dzieci przecież bardzo lubią hot dogi, batoniki i ciastka. My wprawdzie nie powinniśmy im zbyt często tego podawać, ale czy jest alternatywa? Oczywiście.
Są to produkty oparte na bardzo zaawansowanych technologiach, gdzie, gdzie wykorzystujemy technologię suszenia sublimacyjnego, zwanej inaczej liofilizacją, suszenia rozpływowego, procesów mikrokapsułkowania, procesów aglomeracji. Aktualnie jesteśmy na etapie wdrażania nowego produktu. Jest to baton owocowy Frup. W tej chwili mamy opracowane technologie dla trzech smaków: jabłko, malina i truskawka. Batony te produkuje się w taki sposób, że dokonuje się odpowiedniego połączenia, takiego sieciowania cząstek świeżych owoców w środowisku soków albo przecierów owocowych. Następnie następuje formowanie do kształtu batonu, po czym zamraża się tą uformowaną masę, zamraża się do bardzo niskich temperatur rzędu minus czterdzieści, minus czterdzieści pięć stopni Celsjusza i potem poddaje się procesowi liofilizacji, czyli suszenia sublimacyjnego. Charakteryzuje się on bardzo wysoką zawartością owocu i do wyprodukowania jednego kilograma takich batonów używamy od dwa i pół do trzech kilogramów świeżych owoców. Produkcja tych batonów odbywa się bez wszelkiego rodzaju dodatków. Nie ma żadnych dodatków konserwujących, ani dodatku tłuszczu, ani dodatku soli. To powoduje też, że ten baton jest niskokaloryczny. Uważamy, że ten baton jest bardzo dobrą alternatywą dla wysokokalorycznych, y, słodyczy, zarówno dla dzieci, jak i dla osób dorosłych.
Czy zabawka może zaszkodzić dziecku, a nawet je otruć? Otóż tak. Tanie zabawki bez atestów, często pochodzące od dalekowschodnich producentów, mogą być dla najmłodszych naprawdę niebezpieczne. Mogą zagrażać ich zdrowiu, a przez niewłaściwą konstrukcję na przykład pokaleczyć je. Jak zatem powinny wyglądać bezpieczne, odpowiednie i ekologiczne zabawki?
Rysowanie, malowanie i lepienie jest to ulubione zajęcie małych dzieci. Dając produkty właśnie tego typu małym dzieciom, czyli farby, plastelinkę, kredki, dbamy o ich bezpieczeństwo, a przede wszystkim chcemy, żeby one były uśmiechnięte przy tej zabawie, żeby rozwijały ich kreatywność i żeby tak naprawdę właśnie przede wszystkim były bezpieczne. Wybierając te produkty, jak gdyby zanalizujmy producenta, poczytajmy opinię o producencie i przede wszystkim poczytajmy, jakie są certyfikaty i oznaczenia na opakowaniach. Najważniejszą rzeczą są oznakowania C E. Jest to potwierdzane przez akredytowane laboratorium.
Są wyniki dostępne ogólnie dla wszystkich, którzy tylko o to poproszą. I tak naprawdę umieszczenie tego C E gwarantuje, że to jest zabawka, czyli spełnia wszelkie normy w tej chwili już obowiązujące bezpieczeństwa produktu. Staramy się, aby wszystkie nasze produkty były wykonane z jak najbardziej bezpiecznych surowców. Potwierdzamy właśnie jakość tych surowców w laboratorium badawczym. Tam każdy surowiec jest weryfikowany przez panie laboratorium i dopuszczany do produkcji. Nie może się wydarzyć tak, że surowiec, który przychodzi do nas, czy też opakowanie, które nie jest weryfikowane na etapie laboratorium. Dopiero po tej opinii i po, po podpisie jak gdyby zwalniającym do dalszej produkcji wykorzystujemy ją do etapu produkcyjnych. Tak samo w produkcji każdy półprodukt przechodzi odpowiednią kontrolę i bez jak gdyby zezwolenia i y, konkretnie po prostu podpisania do dalszego etapu nie może zaistnieć w opakowaniu końcowym i finalnym. Także nie tylko, tak jak powiedziałam, certyfikaty uznawane przez jednostki akredytowane, które się robi raz na rok, czy też raz na dwa lata, ale ta bieżąca kontrola, czyli kontrola codzienna naszych produktów, świadczy o tym, że to bezpieczeństwo jest bardzo istotne dla nas i gwarantujemy, że takie rzeczywiście jest.
W naszej ofercie znajdują się takie produkty jak plastelina, farby plakatowe i modelina, ale również wiele uzupełniających produktów z grupy artystycznej, takich jak bloki rysunkowe, kredki, pastele suche, pastele olejne, kubki z blokadą do niewylewania wody, fartuszki do malowania dla dzieci, pędzle, kleje. Znakomita większość naszej oferty produkowana jest na terenie Polski i Europy. Nasze produkty spełniają europejskie wymogi pod względem bezpieczeństwa i jakości. Dowodem tego jest wiele certyfikatów i pozytywnych opinii organizacji w Polsce, jakie nasze produkty otrzymały. Między innymi Centrum Zdrowia Dziecka uhonorowało nasze kleje, plastelinę i farby certyfikatem bezpiecznego produktu dla dziecka.
Wszystkie zabawki mają znak bezpieczeństwa C E, a materiały użyte do ich produkcji posiadają wymagane atesty i spełniają wymogi określone przez Unię Europejską w dyrektywie dotyczącej bezpieczeństwa zabawek. Nasze produkty wykonane z drewna rozwijają wiele umiejętności u dzieci w wieku przedszkolnym i szkolnym. Gry między innymi ćwiczą szybkość myślenia, koncentrację oraz rozwijają emocjonalność. Pomoce dydaktyczne uczą logicznego myślenia i nabywania umiejętności liczenia. Rozwijają także koordynację wzrokowo-ruchową, spostrzegawczość, wyobraźnię przestrzenną oraz sprawność manualną. W skrócie mówiąc, zabawa ma uczyć, a nauka ma bawić.
Bezpieczna zabawka to przede wszystkim taka, która jest solidnie wykonana z bezpiecznego surowca. Ma wszystkie krawędzie zaokrąglone, powierzchnie gładkie, drobne elementy nie mogą odpadać. Nie bez znaczenia jest jej wytrzymałość mechaniczna i fizyczna.
Elementy kolorowe w kontakcie ze śliną nie mogą farbić i muszą być odporne na ścieranie. Wszystkie komponenty użyte do produkcji, takie jak kleje, lakiery, nie mogą emitować szkodliwych substancji niebezpiecznych dla zdrowia. Surowiec do produkcji pozyskujemy z okolicznych lasów. Bazujemy głównie na buku i świerku.
Trudno jest nam wskazać lidera, ponieważ mamy wiele takich produktów. Z pewnością należy do nich dmuchajka. To wspaniały sposób do nauki kontroli własnego oddechu, szczególnie polecana w terapii logopedycznej. Do grona tego możemy zaliczyć także góralka, rowerek bez pedałków, który rozwija koordynację i równowagę, dzięki czemu idealnie przygotowuje dziecko do bezstresowej nauki jazdy na prawdziwym rowerze. Trójkę tę zamykają przestrzenne litery i cyfry, służące do ćwiczenia umiejętności prawidłowego pisania liter oraz cyfr.
Nad treścią merytoryczną czuwają ludzie nauki, specjaliści z poszczególnych branż, na czele których stoi pani profesor Bogdanowicz.
Warto, aby nasze dzieci uprawiały sport. Aby mogły to robić, muszą mieć do tego właściwy sprzęt, rowery, piłki oraz inne akcesoria. Jak należy zadbać o taki sprzęt dla dziecka, by jego sportowa pasja była bezpieczna i zgodna z zasadami ekologii? Oto odpowiedź.
Wózek bezpieczny i funkcjonalny charakteryzuje się tym, iż w strefach bezpieczeństwa wózka, które znajdują się w gondoli w wersji spacerowej, nie może zawierać niebezpiecznych otworów, ostrych krawędzi, sztywnych elementów ruchomych, które mogłyby uszkodzić ciało dziecka. Taki wózek również musi być wózkiem stabilnym, czyli jego środek ciężkości musi być umiejscowiony w takim miejscu, żeby pokonując wzniesienia ten wózek nie był wywrotny. Dodatkowym takim elementem bezpiecznego wózka są odblaski, czyli spacerując po zmroku czy w nocy ten wózek będzie widoczny z daleka. Nasze produkty wykonane są z wysokiej jakości aluminium, połączone elementami z tworzywa sztucznego. Konstrukcje z kołami obrotowymi wyposażone są w dwa systemy. System zapamiętywania toru jazdy, system D M S, jak również system S A S, system absorpcji wstrząsów. System D M S, czyli pamięć kierunku, polega na tym, że w momencie pokonywania nierówności przednimi kołami może dojść do oderwania się jednego z nich od powierzchni, gdy drugie pokonuje przeszkodę. W sytuacjach takich kółko, które traci kontakt z podłożem, może zacząć samoistny obrót i zmienić swoje ustawienie w stosunku do kierunku jazdy drugiego koła. Przy ponownym zetknięciu się z podłożem kółko, które zmieniło swój kierunek, próbuje powrócić do prawidłowego toru jazdy, co może powodować jego wpadanie w wibrację. Rolą systemu jest utrzymanie oderwanego koła w położeniu, w którym Znajdowało się ono przed utratą kontaktu z podłożem. W celu poprawy komfortu jazdy przednie mechanizmy obrotowe kół zostały wyposażone w elementy amortyzujące, czyli system absorpcji wstrząsów, które pochłaniają drgania kół spowodowane nierównościami nawierzchni, po której jedzie wózek. Każdy mechanizm obrotowy ma własny element amortyzujący, co zwiększa komfort pokonania terenu o nieregularnym ukształtowaniu. Różnica w terenie pomiędzy dwoma kołami może wynosić około dwóch centymetrów. Amortyzacja w dużym stopniu eliminuje odrywanie się od powierzchni jednego z kółek, gdy drugie pokonuje przeszkodę.
Dla rodziców najważniejsze jest to, aby pieluszka była chłonna, dobrze dopasowana i przede wszystkim bezpieczna dla dziecka. Bezpieczna, czyli nie alergizująca, nie powodująca dodatkowych podrażnień czy uczuleń. Co ważne, pieluszka powinna rosnąć razem z dzieckiem, to znaczy być dobrze dopasowana do wieku i do wagi y, danego dziecka. Nasze najnowsze pieluszki posiadają system trzy D Flexi. Mówiąc najkrócej i najogólniej, y, jest to szerszy i bardziej elastyczny pas taliowy, bardziej elastyczne rzepy boczne powodujące lepsze przyleganie pieluszki do ciała oraz dodatkowa falbanka wewnątrz pieluszki powodująca zatrzymywanie wilgoci wewnątrz pieluszki i nie pozwalająca wydostać jej się na zewnątrz. Włóknina używana do produkcji chusteczek nawilżających jest nasączana specjalną substancją, tak zwanym nasączem. Każda chusteczka nasączana musi przejść szereg badań, badania mikrobiologiczne, badania dermatologiczne oraz badania aplikacyjne. Badania mikrobiologiczne polegają na tym, że na początku sprawdza się czystość mikrobiologiczną danej chusteczki. Następnie przechodzi się do badań aplikacyjnych, które polegają na tym, że wycinek danej włókniny, danej chusteczki jest na kilka dni przyklejany do przedramienia użytkowników z grupy panelowej. W naszym przypadku oczywiście są to dzieci. Jeżeli testowane są chusteczki sensitive, a więc chusteczki dla alergików, oczywiście grupą kontrolną są dzieci z problemami alergicznymi. Jeżeli te badania wypadają pomyślnie, przechodzi się do kolejnego etapu, do kolejnego badania. Jest to badanie dermatologiczne i polega ono na tym, że grupa kontrolna otrzymuje chusteczki do dłuższego testowania. Wypełniane są dosyć szczegółowe ankiety, które później dają obraz bezpieczeństwa, ale również walorów jakość, jakościowych i użytkowych danej chusteczki.
Jeśli chodzi o bezpieczeństwo wózków, o, o certyfikację, to certyfikacja właściwie nie jest obowiązkowa, ale to, jak, czy wózek jest bezpieczny, czy nie, standard tego bezpieczeństwa opisany jest w europejskiej normie E N osiemnaście osiemdziesiąt osiem. Tam zostały zawarte wszystkie sugestie co do tego, jak wózek powinien być zbudowany, ale również to, jak należy go badać, żeby określić oficjalnie, czy wózek jest bezpieczny, czy nie. Ale to jest tylko, sądzę, jeden element tej, tej kwestii. Drugi element to jednak odpowiedzialność producenta, jego wyobraźnia i to, jakie, jakie ma producent stosunek do, do kwestii bezpieczeństwa. Bo wyobrażam sobie, że można wyprodukować wózek, który przejdzie wszystkie testy i będzie miał certyfikaty, a nadal można mu zarzucić sporo w obszarze bezpieczeństwa. To głównie chodzi o stosowane surowce, bo ta higieniczność w tej chwili jest niezwykle istotna. Dobór surowców taki, aby nie był on, aby nie były one toksyczne, nie były szkodliwe dla, dla dzieci. Kupując wózek, rodzice powinni zwracać szczególnie uwagę na szczeliny, otwory, ruchome elementy wózka i wyobrazić sobie, pomyśleć, poruszać czasami, sprawdzić, czy przypadkiem któryś z tych elementów potencjalnie nie zagraża paluszkom, rączkom, stópkom dziecka. Kolejnym elementem, na który chciałbym szczególnie zwrócić uwagę, to jest widoczność wózka, szczególnie wieczorami. Wprowadziliśmy panel z, ze światełkami L E D, który pozwala widzieć taki wózek nawet z kilkuset metrów.
Mam nadzieję, że teraz wiedzą Państwo więcej o ekologicznych produktach dla dzieci i potrzebie dbania o ich zdrowy styl życia. Proszę nas oglądać na antenie telewizji Biznes i Polsat News. Do zobaczenia.